Dalej przy tej drodze tutaj chodzę. Upocony, słuchajcie, bo jest masakrycznie ciepło, mimo to, że jest 9 godzina. Pot się leje, tak jak widzicie. Coś wam pokażę, coś wykopałem fajnego. Patrzcie tylko na to, nie? Zobaczcie. Przy drodze. Siemaneczko, witajcie na kanale Tomasz Kropek. Słuchajcie, wykopki 8 rano. Takie poletko przygotowane tutaj. Także ja tutaj nie przedłużam. Daję sobie 2 godzinki, bo dzisiaj ma być 33 stopnie. Pochodzimy, zobaczymy, co stąd wyjdzie do pierwszego dołeczka. Hejo. No i tutaj sygnał 84 i mamy 10 fenoli. Reichspfennig. Druga strona zajechana. Ta jeszcze w miarę czytelna. Pierwsza moneta jest. To jest chyba dobrze. Zobaczcie, sygnał 82. Tutaj leży moniak. Tu. Cóż to za jeden? Już patrzymy. Chyba tak samo będzie dyszka. Ta. 10 fenoli. Ząb czasu z nią zrobił to, co zrobił. Tak jak widzicie, nieczytelna, ale po wielkości to będzie 10 fenoli. Dobra, druga moneta jest dobrze. Tym razem tutaj 76 sygnał. Wygląda mi na to, jakby to janczarek był. Zobaczcie sami, ale mogę się mylić. Fajnie to wygląda. W domu doprowadzimy troszeczkę, może to i będzie wiadomo, cóż to jest. No ale fancior jest kolejny. Idziemy dalej. Tym razem tutaj mamy taki fancik. Jeśli ktoś wie, naturalnie napiszcie w komentarzu. Tak to się prezentuje. Dobra, idziemy dalej. No i tutaj z tego dołeczka, tak jak widzicie, tutaj coś tutaj mamy. Tylko pytanie co?
Ja obstawiam, że to będzie guzik, ale zobaczmy. Tak. Tak mówiłem, guziczek. Uszko się nawet zachowało. Łatki. Z tyłu coś napisane jest. Zobaczymy. Coś czytam, to dopiszę coś dla Was. Idziemy dalej. I cóż my tutaj mamy? Słuchajcie. Już patrzymy. Jakiś dekielek z czegoś. Może być z fajki lub z czegoś innego. Sorry. Dobra. Pakujemy. No i tutaj tak to wygląda. Sygnał na 90. To jakby z fajeczki, dekielek lub z czegoś innego. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Idziemy. Dalej przy tej drodze tutaj chodzę. Upocony, słuchajcie, bo jest masakrycznie ciepło, mimo to, że jest 9 godzina. Pot się leje, tak jak widzicie. Coś wam pokażę, coś wykopałem fajnego. Patrzcie tylko na to, nie? Zobaczcie. Przy drodze między śmiećmi tutaj mamy. O, tu. Tutaj mamy. Zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, coś pięknego. Nie mam czegoś takiego, takiej przypinki. Super. Super, zobaczcie na to. Ajajaj. Piękności, kurde. Jest strzał zarąbisty, naprawdę, kurde, słuchajcie. Mega, mega, kurde, już się cieszę, naprawdę. Super, kurde. Aj. Piękności. Będzie, super. Idziemy. No i tutaj mamy kolejną monetę. Na wierzchu leżała. Też będzie druga wojna. Chyba. Przejechane to wszystko takie tutaj. Szkoda gadać. No i słuchajcie. Chyba tego nikt nie chciał, ale jest. Zapalnik chyba prawdopodobnie. Nie wiem, czy to bezpieczne, czy niebezpieczne. Zobaczymy. No i mamy ten zapalnik tutaj. Także zabieramy go. Co tam? No i tutaj kolejny dołeczek. I mamy prawdopodobnie guzik. Rozpakujmy.
O, tak by to wyglądało, że to guziczek jest uszko zagięte. No, ale mamy guziczek. Fajnie. O, tym razem tutaj mamy coś takiego. Zobaczcie, tutaj jakby na złoto coś przebijało. Jakieś grawerowane. Tak to wygląda. Nie wiem, co to mogło być. Jeśli ktoś wie, piszcie w komentarzach, proszę. No i tutaj kolejny sygnał taki monetowy. Tutaj mamy, zobaczcie, tak mi się łapy pocą, nie? Bo tak ciepło. Zobaczmy, co mamy. Będzie coś fajnego. Fajna moneta. 10 Rentenpfennig. Fajny stan. Pierwsza moneta. Dzisiaj taka w fajnym stanie. 1924, mennica F. Super. Bieremy. Tym razem z tego dołeczka coś takiego. 1916. Nie wiem, czy to numer z czegoś był, czy to data z czegoś. Ciężko stwierdzić. O, tym razem mamy tutaj klamereczkę taką, zobaczcie. Fajnie wygląda. Co prawda nie komplet, ale jest. Zobaczcie, co się ze mną dzieje. Cały spocony. Słońce naparza. Nie chcę się zlitować. Ale jeszcze trochę pochodzę tutaj i będę uciekał, bo to tak to się tutaj wykończy. Sygnał tutaj na 72 miałem. Teraz muszę się przyjrzeć, gdzie ja to tutaj to dałem. Kurde, bo to takie maleństwo. Gdzieś to tutaj leży. Tutaj nie. Nie widzę. Widzę ciemność. Dobra, trzeba wziąć pinkę, zobaczymy. O dobra. Jest tutaj, zobaczcie. Coś takiego. Nie wiem, czy to guzik. Tak na to wygląda. Że guziczek. Coś do góry napisane jest.
Także fajnie, fajnie. Coś tutaj wychodzi z tego pola. Nie ma szaleństwa, ale można szukać. Tutaj sygnał na 77. Tutaj coś wystaje. Zobaczmy, cóż to. Kurde. <laughs> Zobaczcie na to. Jaki piękny fancik. Nie wiem, co to mogło być. Fajnie się prezentuje. Czekajcie, wyczyszczę i zaraz wracam. No. Wyczyszczone. Nie wiem, czy to czasem nie była jakaś biżuteria. Tu widzicie jeszcze jakiś taki drut wystaje. Ale fajnie się prezentuje, fajnie wygląda. Pot się leje, nawet i szczapeczki, bo tak ciepło. Idziemy dalej. Mamy tutaj, zobaczcie. Mamy tutaj moniaka chyba. Chociaż no to nawet zacny, kurde, moniak. Czekajcie, wyczyszczę i już wracam. Jedna strona zżarta jest, no ta jest tutaj jeszcze taka w miarę czytelna, ale fajna moneta, jeszcze takiej, z taką się nie spotkałem. Będę musiał rozszyfrować, cóż to takiego pięknego jest. No ta strona niestety zżarta jest, zobaczcie, także no szkoda, szkoda monety, ale no chociaż jedna strona w miarę uratowana, także no fajnie. Super, idziemy dalej. A tym razem tutaj, słuchajcie, mamy coś takiego. Zobaczcie. Nie wiem, co to mogło być. Jakiś ołowiu coś. Jakie ząbki dookoła są. Nie wiem, czy to jakaś przybijka była, czy coś. No. Jest. Sygnał tutaj jak dzwon. A co my tutaj mamy? Zobaczcie. Coś takiego. Kawał metalu. Coś się musiało oderwać z czegoś. Tak to wygląda. Nie mam pomysłu na to naprawdę. Nie wiem, co to mogło być.
No, dobra. Idziemy dalej. Sygnał 76. Tutaj leży już moneta, czeka na mnie. Chociaż, no tak, moneta. Stan będzie też fajny. O, będzie piękna. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Zobaczcie. Tak się prezentuje. Super. 1923. Fajny stan. Dobra, idziemy dalej. No i tutaj mamy no do widzenia guziczek. Może nie jest za piękny groszek tak zwany. Nie jest za piękny, ale jest. No. Także ja już za chwilkę kończę, a Was zapraszam na jakieś podsumowanie tymczasem. No kochani, ja przy aucie kończymy. Pogoda wygrała. Upocony, spocony, śmierdzący. Do domu wracam, ale to tam nic. No wiadomo, śmieci są. Tak, wszędzie rękawiczka nawet się jakaś znalazła. Ten zapalnik tutaj, który widzicie. No, śmieci parę jest. Tutaj jeszcze mamy piękny klepeczek rzymski, kurde. Normalnie zobaczcie, no, jak się prezentuje pięknie. Ale ktoś musiał biegać szybko. Zobaczcie. No. Dobra, śmieci zabieramy naturalnie zawsze z sobą. Także śmieci trochę jest. Monety Wam i pozostałe rzeczy pokażę już za chwilę, jak wyczyszczę z domu. Także ja Was zapraszam. Żegnam się z Wami, trzymajcie się gorąco, ciepło, bądźcie zdrowi. Na razie, pa, pa, hej.